W zeszłym miesiącu swoją premierę miały odświeżone wersje chłodzeń Fera i Fortis od SilentiumPC, a w tym miesiącu polski producent zaprezentował nową odsłonę swojego topowego chłodzenia Grandis dwa X E czternaście trzydzieści sześć. Czy ma ono szansę wyprzedzić w testach wydajności nie tylko swoich młodszych braci, ale i topowe chłodzenia konkurentów? Przekonamy się w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Grandis dwa to sporych rozmiarów cooler C P U o dwóch masywnych wieżowych radiatorach, które przenika sześć miedzianych rurek cieplnych łączących się w aluminiowej podstawie wykończonej płytką z miedzi. Do zestawu producent dołącza dwa wentylatory Sigma Pro, sto dwadzieścia i sto czterdzieści milimetrów P W M, a jeśli ktoś będzie potrzebował jeszcze wyższej wydajności, to może zamontować dodatkowy wentylator sto dwadzieścia milimetrów. W porównaniu do swojej poprzedniej wersji Grandis dwa posiada nowy czarny top z eleganckim wykończeniem rurek cieplnych, co zdecydowanie zwiększa atrakcyjność jego wyglądu. Producent wyposażył go również w nowe wentylatory, które mając różny design, moim zdaniem trochę zaburzają bryłę coolera. Do najnowszej wersji Grandisa dodawana jest także nowa pasta termoprzewodząca Pactum P T dwa. Jednak zwróćmy uwagę na jej odpowiednie rozprowadzenie, gdyż miedziana podstawa schładzacza nie jest idealnie gładka, a nasze niedopatrzenie może mieć wpływ na wydajność chłodzenia. Montaż Grandisa jest bardzo intuicyjny, a producent dostarcza nam zestaw montażowy dla wszystkich najbardziej popularnych podstawek pod procesory Intel i A M D. Chłodzenie jest oczywiście kompatybilne z wysokimi konstrukcjami pamięci RAM i mieści się do większości standardowych obudów o szerokości od stu osiemdziesięciu sześciu milimetrów. Sprawdźmy jednak, jak prezentuje się Grandis dwa przede wszystkim pod względem wydajności i kultury pracy. Zerknijcie na wyniki testów. No i jak? Chyba zgodzicie się ze mną, że jest to obecnie jedno z najbardziej opłacalnych chłodzeń procesorów. Grandisa dwa cechuje naprawdę świetny stosunek wydajności do ceny, która, przypomnijmy, nie uległa zmianie pomimo wprowadzonych poprawek. Z wysoką wydajnością coolera idzie w parze również jego wysoka kultura pracy, a duet wentylatorów, który moim zdaniem pod względem estetycznym nie jest idealnym połączeniem, współpracuje naprawdę wzorowo. Podobać mogą się również wprowadzone zmiany wizualne w stosunku do poprzedniej wersji Grandisa, które sprawiają, że chłodzenie to pod względem stylistyki dopasujemy do wielu różnych konfiguracji zestawów komputerowych.
SilentiumPC odwaliło kawał dobrej roboty. Pokazało, że za niewygórowaną cenę możemy otrzymać chłodzenie o wydajności high-endowych coolerów znanych zagranicznych marek, choć będąc drobiazgowym i upartym ciągle można znaleźć pewne niedociągnięcia. Aż strach pomyśleć, co będzie, gdy SilentiumPC zdecyduje się na stworzenie produktu klasy premium, ucierając nosa zagranicznym gigantom. I mówiąc szczerze, bardzo na to czekam. A wy?